Każdy z nas ma w sobie coś z synoptyka. Rano, patrząc za okno, staramy się przewidzieć, jaka będzie pogoda po południu, czy warto brać sweter lub parasol. Wyjazdy na narty planujemy zimą, a nad morze latem. Gdy potrzebujemy dokładnej pogody na kilka dni, korzystamy z prognoz dostępnych w internecie, telewizji czy gazetach. Jednak prognozowanie pogody służy nie tylko do planowania urlopów.
Po co prognozować, jak i tak wszystko widać?
Jakie są zastosowania prognoz pogody? Są takie, z którymi spotykamy się na co dzień. Gdy lecimy samolotem czy jedziemy samochodem, chcielibyśmy wiedzieć, jakie przeszkody napotkamy po drodze. A są takie zastosowania, z których nie zdajemy sobie sprawy. Na przykład energetycy, którzy wysyłają energię czy ciepłą wodę do mieszkań, chcieliby wiedzieć, czy w nocy będzie zimno, czy będzie cieplej, bo od tego zależy zużycie energii, sposób działania samej elektrowni czy elektrociepłowni. Różnego rodzaju służby, które oczyszczają drogi, służby, które zawiadują odpływem wody z miasta, czyli wodociągi i kanalizację. Oni chcieliby wiedzieć, gdzie spadnie i ile spadnie.
Aha, to ja już rozumiem.
Tylko jak to zrobić?
Zacznijmy od podstawowej definicji. Prognozowanie pogody to przewidywanie stanu atmosfery i zjawisk meteorologicznych na określonym obszarze. Możemy zastanawiać się, jaka będzie pogoda na Bali i czy w Syrakuzach będzie świeciło słońce. Ale najbardziej interesują nas prognozy dotyczące Polski, a szczególnie naszych okolic. Takie lokalne prognozy nazywamy mezoskalowymi, od słowa mezo, średni. Mezoskalowy, czyli średniej skali.
Średni, czyli akurat.
Wyróżniamy kilka rodzajów prognoz. Prognozy subiektywne są stawiane na podstawie doświadczenia i intuicji synoptyka. Były stosowane powszechnie do lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Prognozy statystyczne bazują na zebranych wieloletnich obserwacjach. Wygląda to tak, że po zbadaniu aktualnego stanu atmosfery szuka się analogicznych sytuacji z przeszłości i obserwuje, jak wtedy zmieniała się pogoda. Prognozy fizyczne badają związki przyczynowo-skutkowe między elementami pogody. Korzystają między innymi z równań dynamiki. Na podstawie ogólnych obserwacji tworzony jest model matematyczny, czyli układ równań opisujący rzeczywistość w sposób uproszczony i przybliżony. Jego rozwiązaniem jest przyszły stan atmosfery.
Prognozy numeryczne uzyskuje się na komputerach. Bazują one na modelach fizycznych, gdyż rozwiązują zadane przez fizyków układy równań. Często wykorzystuje się więcej niż jedną z wymienionych metod. Wyniki numeryczne, czyli to, co wyliczy komputer jako przybliżone rozwiązanie modelu fizycznego, są weryfikowane metodami statystycznymi i subiektywnymi.
Synoptyk jest w stanie poprawić prognozę, znając lokalne warunki, przepływy i inne uwarunkowania. Synoptyk jest także potrzebny po to, by przekazać wyniki prognozy w sposób bardziej zrozumiały i dostosowany do specjalnych grup odbiorców. Ta rola synoptyka jest nadal ważna, choć jest zupełnie inna niż wtedy, kiedy synoptyk zajmował się kreśleniem map meteorologicznych i graficznymi próbami prognozy pogody.
Ha! To nie takie trudne.
Czekaj, czekaj. Jeszcze sporo przed nami.